No, siemanko kochani, także jak widzicie, wróciliśmy na budowę korona. E, bierzemy się za rozszalowywanie. Zobaczcie, tak wyszedł chudziak. Jak ci się podoba?
Piękny, śliczny normalnie.
Ślicznie, nie? Patrzcie. Można śmiało po tym śmigać sobie. No, fajnie wyszedł. No i co, bierzemy się za rozszalowanie wieńca. Będziemy musieli belki dociąć sobie na wymiar. Beleczki już są. Nasze kantówki, tak? I położymy sobie strop. To jest drewniany, czyli belki stropowe. Rozszalujemy, dotniemy sobie beleczki na wymiar, położymy je na wieńcu, na to jakieś deski, żeby można było chodzić. No i co? I bierzemy się za murowanie piętra. No okej, trzeba to rozkręcać. Co kapi, rusztowanko bierzemy, rozstawiamy, nie trzeba już deseczek podkładać. Odpływy, wszystko. Fajnie to wyszło, nie? Prościutko. Elegancio. No i okej. Zaraz pokażemy wam, jak to wyszło, jak rozszalujemy. Okej, tak to wygląda, rozszalowane mamy. Ładnie wszystko powypełniało. I już lecimy z pierwszymi belkami, sobie ułożymy, żeby się mogli chodzić. Już od razu strop. Belki mamy zaizolowane na końcu. Tak samo jak w L C robiliśmy. Jak ktoś nie widział, to e, budowa domu w kształcie litery L i tam jest odcinek strop i tam jest pokazane. Sobie ucinamy, kładziemy sobie, żeby na ścianie cztery centymetry od końca ściana, ściany. E, belka po prostu cztery ma jakby luzu, nie? Żeby nie wystawała i żeby też było można później, jak będą pustaki obmurowana, żeby tam było można zarzucić sobie. No okej. No już kilka kantówek mamy wrzucone. Tak to wygląda. Tutaj co sześćdziesiąt. E, zaczęliśmy teraz sobie od tej długiej, dlatego że to będzie jakby klatka schodowa. Odtąd dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt będzie tu kolejna kantówka szła i tutaj będzie jakby klatka schodowa, wejście na klatkę osiemdziesiąt szerokie. Tylko że według projektu robimy strop jest żelbetowy w tamtym projekcie, ale zachowamy to samo osiemdziesiąt szerokość klatki schodowej. No, jakoś to idzie. We dwóch trochę ciężkie te belki. Niektóre te długie, ale dajemy radę. Tu drabinka, na jedna strona na drabinę, z drugiej na, na rusztowaniu. I lecimy z tematem. A pokażę z zewnątrz, jak to wygląda rozszalowane. Cyk. Ładnie wszędzie beton wypełniony. Zobaczcie. Kasper już tu przygotowuje. Zabezpiecza folią. Tak jak widzicie. Na wszywki ten kawałek, żeby to później będzie oblane tam betonem, żeby wilgoci nie ciągnęło.
No, tylko szpileczki później poucinać, w środku już mają poucinane. Okej, lecimy dalej. No i kochani, mamy to. O, musiałem się przekręcić. Dobra, mamy beleczki położone, jak widzicie. E, co pięćdziesiąt nam wyszło. Dlatego będzie trzeba tam docinać pustaczek co kawałek. Tutaj jest klatka schodowa. Dlatego tutaj wymiar już wyszedł inny. Tutaj też jest ta długa. Tu będzie klatka schodowa osiemdziesiąt zostawione, tak jak na projekcie jest. No i tak to wygląda. Że troszkę się nadźwigaliśmy dzisiaj z Kacprem, ale daliśmy radę. Wejdę jeszcze, pokażę wam, jak to u góry wygląda. Chudziak pięknie. No i co? Jutro kładziemy sobie ten. Kładziemy sobie tutaj. Zobaczcie, jak to wygląda. Prościutko. Wieniec wyszedł. No i jutro kładziemy sobie tutaj deseczki. No i murujemy pustaczki, nie? Co kawałek. To pokażę wam już jutro, jak to nam pójdzie. Będzie troszkę docinek. No i tak ten strop drewniany będzie wezdrażył. Pustaczki są jeszcze. Trzy palety ponad. No. To jutro zaprawa. I lecimy z tematem. I murujemy pustaczki. Wiecie, jeden tutaj wyjdzie ponad to. Belka ma dwadzieścia. Tu dwadzieścia cztery. No i ten już będziemy zamykać. Dziura się zarzuci zaprawą. Tak to wygląda. No okej, kochani. To macie kolejny odcinek z Korony. I widzimy się może już jutro. Także do zobaczenia. Trzymajcie się. Pozdrawiam.